Bardziej tragicznego, naprawdę chcielibyśmy tego uniknąć, także proszę uważać na to, co Państwo do nas wpaść. Przede wszystkim proszę nie wrzucać do basenu ze zwierzętami żywymi monet.
Mają apetyt.
Dlaczego? Nie muszę tłumaczyć, na pewno to nie przyniesie Państwu szczęścia. A teraz przejdziemy do naszego pokazu. Mamy tutaj trzy kotiki afrykańskie. Te zwierzęta się urodziły w niewoli w ogrodach zoologicznych. Mandisa przyjechała do nas z Niemiec, a Nelson i Jojo przyjechali z Wielkiej Brytanii. Gatunek spokrewniony oczywiście z fokami, ale tak naprawdę mający niewiele z nimi wspólnego. Przede wszystkim główną różnicą jest to, co Państwo w tej chwili możecie widzieć na wyspie, one bez żadnego problemu tam <clears throat> po, po lądzie potrafią się poruszać, potrafią podwijać pod siebie tylne płetwy i używać ich jako nóg. Potrafią wchodzić na drobne przeszkody terenowe. Generalnie chciałam powiedzieć w prosty <laughs> sposób, że są bardzo sprawne na lądzie, potrafią podskakiwać, potrafią bardzo szybko biegać. Natomiast foki, ponieważ są zupełnie inaczej zbudowane, w czasie kiedy przebywają na lądzie są dosyć niezdarne, czołgają, pełzają, yy, nie są specjalnie zgrabne ani szybkie. Zupełnie, jak już wspomniałam, jest to spowodowane zupełnie inną budową ciała i właśnie Mandisa Państwu teraz pokazuje, żeby Państwu było łatwiej zapamiętać, jaka jest różnica między poruszaniem się foki a kotika. Kotik przed chwilą ładnie skakał, a foka w wykonaniu Mandisy pełzała. To jest ćwiczenie zrobione po to, żebyście, żebyście Państwo mogli to łatwiej zapamiętać, że łatwe, bo musicie Państwo pamiętać, że te zwierzęta, one mimo że się urodziły w niewoli, to pozostają dzikie i nie będą nigdy oswojone tak jak nasze domowe zwierzęta. Także trening z nimi jest dosyć wymagający. Jeśli chodzi o ćwiczenia, które one wykonują, to jak już mówiłam, są to rzeczy, które robią normalnie w naturze, co oczywiście nie oznacza, że w naturze sobie mieszkając w oceanie łowią ringa i piłeczki. Tam mają inne zabawki, na przykład pingwiny, która jest lekka, także musi, musi technicznie to dobrze wykonać, żeby to wyglądało porządnie. Taki, takie ćwiczenia aportowania, pomijając to, że dostarczają zwierzętom rozrywki i że służą ich rozwojowi fizycznemu i co za tym idzie również psychicznemu, bo pracują ich mięśnie i tak dalej, kotiki się nie nudzą, mają coś do roboty i życie nie jest takie monotonne dzięki takim ćwiczeniom. Najważniejszą, jak już wspomniałam, najważniejszą zaletą tego ćwiczenia jest to, że zwierzęta uczą się na komendę oddawać nam przedmioty. Teraz jak Państwo coś nam tutaj do basenu wrzucicie, ja powrócę do swojego ulubionego tematu, bo niestety zaczął się sezon i zaczynamy tutaj wyławiać różne cuda na kiju. Często się zdarza tak, że zwierzęta nam na polecenie taką rzecz oddadzą. Niestety nie zawsze, dlatego bardzo proszę, wykonują znacznie lepiej, ale ich nie będziemy o to prosić, dlatego że istnieje podejrzenie, że one są w ciąży i nie przeciążamy ich trudnymi ćwiczeniami. Sprawdzić tego przy pomocy badania U S G nie możemy.
Z tego względu, że ich warstwa tłuszczu podskórnego jest tak gruba, że promienie służą do tego, żeby się rozejrzeć pod, po, ponad powierzchnią wody i zobaczyć, czy generalnie co się dzieje. Czy gdzieś się nie czai rekin, albo co gorsza stado orek, czy gdzieś są jakieś ryby do zjedzenia. To są takie skoki, jak my to sobie na nie mówimy, patrolowe i sprawdzające, co się dzieje w otoczeniu.
Nie.
Podejrzewam, że teraz kotiki wylądują u Państwa na szybie z tej strony.
Wow! Wow! Na szybę!
I parę ćwiczeń gimnastycznych, tak zwanych, o których już mówiłam wcześniej, które wykonywały po tamtej stronie. Teraz Państwo będziecie mogli okazję je zobaczyć tutaj. Znowu wyskoki, oczywiście to jest ulubiona zabawa kotików, zdecydowanie.
Wow! Wow!
Prawda, nie tak jak należy, ale widzę, że może coś z tego jednak będzie. Jak już Państwu mówiłam, nauka leżenia to jest jedno z naszych też podstawowych ćwiczeń w treningu medycznym.
I dwa naraz.
Nauka wleżenia w miejscu, które my mu wskażemy, a nie które on sobie sam wybierze. No i teraz oczywiście znowu dotykamy tylnych części ciała, sprawdzamy tylne płetwy. Teraz koleżanka go prosi, żeby je wyciągnął. Oczywiście Nelson nagle zapomniał, o co w tym wszystkim chodzi, ale poczekamy jeszcze chwilę, może się uda.
Klub na chodnik, klub do wody.
O, właśnie widzicie Państwo, wyciągnął je bez żadnego problemu.
Ej, to nie, nie chcą iść do wody?
Trzeba go było tylko trochę o to bardziej grzecznie poprosić. Przy okazji nie wiem, czy Państwo widzicie, no już nie widać, ale on ma tam z tyłu taki ogonek malutki, co bardzo rzadko widać, jak pływają w wodzie, bo jest naprawdę mikroskopijny i niezbyt dobrze widoczny.
Nie wpadnę zaraz do wody. Aaaa! Wpadnie zaraz.
No może przy tej okazji się uda. W każdym razie taka kolejna ciekawostka, kotiki mają ogony.
Patrz zaraz.
Bardzo małe, ale są. No i teraz Mantisa się pokazuje, że też potrafi bardzo ładnie leżeć i znosi te wszystkie zabiegi pielęgnacyjno-weterynaryjno-lecznicze z godnością.
Gdzie trzecia były trzy. Plum do wody. Plum, plum na chodnik.
I Nelson w swoim popisowym ćwiczeniu, czyli będę się wstydził, na przykład za to, że przed chwilą udawał, że nie wie, jak, że zapomniał nagle, jak się należy położyć.
O, o, mam zamknie, zamknęli. Gdzie są te kobiety?
Zamieszanie się zrobiło, bo kawałek ryby upadł i wszyscy chcą go zjeść.
Gdzie idziemy?
A ten gest oznacza zakończenie treningu. Ta koleżanka jeszcze wrzuci parę ryb do wody, żebyście Państwo chociaż mieli mniej więcej blade pojęcie.
Jeszcze się na dół?